Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj Renault cztery. Film trochę nietypowy, bo jedziemy z właścicielem samochodu, więc mamy tutaj niesamowitą szansę, żeby naprawdę prawdziwe odczucia z tego, jak tym samochodem się jeździ na co dzień, a nie tylko egzemplarzem prasowym kilkudniowym. Zaczniemy sobie od tego, jak to auto wygląda z zewnątrz, bo to jest chyba jedna z najciekawszych kwestii, jeśli chodzi o ten samochód. Później wewnątrz, a później wrócimy już do wrażeń z jazdy. Skoro cztery jest mniejsze niż pięć, to pewnie czwórka powinna być mniejsza niż piątka, prawda? No okazuje się, że absolutnie nie, bo Renault cztery od piątki jest około piętnastu centymetrów dłuższe i to naprawdę widać. Jeśli chodzi o zewnętrzne wymiary naszej czwóreczki, to jest ona długa na cztery metry i czternaście centymetrów, szeroka na niecałe sto osiemdziesiąt centymetrów, a masa to około półtorej tony. Także wymiary jak najbardziej kompaktowe, ale nie jest to aż tak małe auto jak Renault pięć czy Hyundai Inster. To jest takie już pogranicze segmentu B i C tak naprawdę. Jeszcze nie C, ale dosyć duże B. Z tej perspektywy dobrze widać, jak krótki jest zarówno przedni i tylny zwis Renault cztery. Rozstaw osi to jest dwa przecinek sześćdziesiąt dwa metra. No i to wszystko oczywiście na korzyść miejsca w kabinie. Elektryczne Renault cztery to oczywiście duchowy następca spalinowego Renault cztery, produkowanego w latach sześćdziesiątych. On jakoś bardzo długo był produkowany, chyba niemal trzydzieści lat. No i to chyba najbardziej widać po tym pasie przednim. E, wstawiam Wam na przebitce, jak te stare Renault cztery wyglądało. Tutaj w tym miejscu nowa czwórka najmocniej do starej czwórki nawiązuje. I robi to według mnie bardzo, bardzo dobrze. Coś jest z tym segmentem małych elektryków, że one rzeczywiście bardzo mocno do takiego stylu retro nawiązują, bo zarówno Renault cztery, jak i pięć, jak i Hyundai Inster, którego Wam pokazywałem, no kształt jest oczywiście bardzo nowoczesny, ale też tych nawiązań do retro nie brakuje. Spójrzcie na przykład na te fajne ryflowania tutaj na e, zarówno przednich, jak i tylnych drzwiach. No i światła tylne też bardzo, bardzo mocno nawiązują do starych renówek. Taki kolor, jaki mamy w tym egzemplarzu, wymaga dopłaty. Standardowo jest taki czerwono-rudawy kolor. I jeżeli wybierzecie sobie czwórkę w wersji Techno, to tych kolorów do wyboru macie trzynaście i wszystkie wymagają mniej więcej jednakowej dopłaty, chyba dwa tysiące sześćset złotych. No i oczywiście warto, no bo to auto ma się wyróżniać. Możecie też sobie dodatkowo skonfigurować taki prawdziwy two-tone, że maska i dach będzie czarny. Tutaj w tym przypadku mamy czarny dach, ale maska jest w kolorze nadwozia. I dodatkowo jeszcze też te akcenty. E, dokładnie mówiąc, ten akcent, jak i ten akcent e, możecie też sobie wybrać w różnych kolorach. No, w konsekwencji czego, jak sobie taką renówkę skonfigurujecie pod siebie, to macie praktycznie sto procent szansy, że drugiej takiej na ulicy nie spotkacie. Jest tyle tych wariantów do wyboru, że głowa mała. Zbyt wielkiego wyboru nie ma natomiast jeśli chodzi o felgi. Jeżeli sobie wybierzecie wersję Techno, to już macie aluminiowe osiemnastki. Natomiast w wersji Urban Range z mniejszą baterią też są osiemnastki, ale stalowe. Dopiero inny wzór, też osiemnastocalowy, ale troszkę inaczej będzie wyglądał, macie w wersji Iconic. Tak się auto prezentuje z tyłu. Jeśli już wybierzecie sobie wersję Techno, no to antenka zostaje zastąpiona płetwą rekina. Oczywiście to dużo fajnie wygląda. No i przy okazji też otrzymujecie relingi, których w podstawowej wersji nie ma. Elektryczną klapę oczywiście możecie otworzyć także z kluczyka. I co pod elektryczną klapą znajdziecie? czterysta dwadzieścia litrów dosyć fajnie ustawnej przestrzeni bagażowej. Jeżeli sobie z auto skonfigurujecie z Harman Kardonem, to tutaj miejsca na kabelki nie ma, w tym miejscu macie subwoofer, więc coś za coś. Elektryczna klapa w wersji Techno wymaga dopłaty. Wszystkie szyby tylne mamy przyciemniane, też z filtrem U V. Wymaga to niewielkiej dopłaty trzysta złotych, zdecydowanie warto to sobie w konfiguratorze odklikać. Panoramy nie mamy i mieć nie możemy, nie jest to kwestia wyposażenia. E, za to, żeby w czwórce mieć jakąś formę otwieranego dachu, odpowiada zupełnie inna, e, konfiguracja. Zapomniałem teraz, jak ona się nazywa, ale pokażę Wam na przebitce. E, hmm, no jak na nasz chłodny klimat podejrzewam, że pewnie większość konfiguracji wyjedzie po prostu z dachem, e, stalowym. Z przodu bagażnika niestety brak, tutaj dostępu nie mamy, a szkoda, bo w takim miejskim aucie zawsze jakaś dodatkowa przestrzeń bagażowa by się przydała. Klapka do ładowania w przednim lewym błotniku, przepraszam, tutaj się naciska. No i standardowy port, y, D C A C. Lusterka bardzo ładne w kolorze czarnym, ładnie się tutaj komponują z tą ciemną, e, górną częścią karoserii, wyglądają bardzo dobrze, oczywiście są automatycznie składane. Jeśli chodzi o taką moją opinię na temat tego, jak R cztery wygląda, to jak najbardziej na plus. Ja lubię, gdy takie małe, miejskie auta się wyróżniają tym, jak wyglądają, tym, jaki mają kolor. No i tutaj zdecydowanie w R cztery o to nie trudno. Uważam, że zdecydowanie powinien obowiązywać jakiś zakaz konfigurowania tego auta w jakimś nudnym, białym czy czarnym kolorze. Ten tutaj przepiękny niebiesko-zielony, e, pasuje do tego auta genialnie. Zanim jeszcze wsiądę za kierownicę, zwrócę Wam uwagę, jak tutaj są narysowane te tylne drzwi. E, na ten ząbek rzeczywiście trzeba uważać, bo w momencie, w którym tutaj trzymam klamkę, pociągam drzwiami w tą stronę, to ten róg tych drzwi <laughs> bardzo niebezpiecznie blisko mojej twarzy, e, mnie mija, więc trzeba uważać. Te drzwi są w takim dosyć nietypowym kształcie. Ale otwierają się dosyć szeroko, tutaj się do tyłu dosyć wygodnie wsiada. I jak już wsiądziemy, to miejsca na głowę nie brakuje. Ja mam sto osiemdziesiąt cztery centymetry wzrostu, mogę się tu śmiało, e, wyprostować. Z miejsca na nogi też problemu nie ma. Moje buty mogę wsunąć pod fotel kierowcy. Tutaj mam kieszonkę. Nieco tak jak widzicie mi kolana wiszą, mimo tego, że jestem do końca dosunięty, to tutaj to siedzisko jest dosyć krótkie. No jak to w aucie miejskim, z tyłu tego miejsca nie będzie zbyt wiele. Pasażerowie z tyłu mogą skorzystać z dwóch portów U S B C. Kanapa jest oczywiście składana ręcznie w proporcjach czterdzieści do sześćdziesięciu, czyli dwa na trzy. E, nie możemy osobno podłokietnika opuścić. I przechodząc do części pasażerskiej z przodu, zacznę od tapicerki. Ona tutaj jest domyślnie w takim kolorze jeansowym, czyli to jest połączenie dwóch rodzajów tkaniny właśnie w takim kolorze jak jeansy. Dopiero w wersji Iconic macie inne fotele. E, wtedy tam jest już chyba syntetyczna półskóra z materiałem. Fotele wyglądają ciekawie, są regulowane w kilku płaszczyznach, dosyć wygodne, w przeciwieństwie do tylnej kanapy. Tutaj rzeczywiście to siedzisko jest wystarczająco długie. Boczek drzwiowy, wykonanie takie standardowe jak na ten segment, czyli tutaj mamy twardo, Tu niżej też mamy twardo, ale wszystko, czego dotykamy, jest fajne, miękkie i przyjemne. No i tak ja tutaj się prezentuję za kierownicą. Fotel jak na takie typowo miejskie auto ma naprawdę bardzo fajne e, trzymanie boczne. Tutaj zarówno jeśli chodzi o moje lędźwie, jak i o moje uda, to mm, no tak wręcz dosyć trochę sportowo ten fotel narysowany. Mi się to akurat podoba. I co tutaj widzę przed sobą? Wersja Techno, więc kierownicę już tutaj mam skórzaną. Też już tutaj w tej opcji są dwa większe ekrany. W podstawie mamy taki mały ekran, nie wiem, czy pamiętacie, jak w Renault pięć miałem taki mały. Tutaj mamy dwa razy po dziesięć cali, jeden do multimediów i drugi jako komputer pokładowy. I jak przystało na auto francuskie, tych manetek tutaj nie brakuje. Przejdźmy sobie przez wszystkie kierunkowskazy. Lewa manetka od rekuperacji, prawa manetka od rekuperacji, selektor jazdy, długi, taki sam jak w Renault pięć, manetka od kierunkowskazów i dodatkowa manetka multimedialna, jak to w autach francuskich. Ekran centralny multimedialny, może go sobie podświetlimy, żeby się zapalił. Skierowany wyraźnie w moim kierunku, niżej nawiewy, sterowanie podstawowymi funkcjami auta, klimatyzacją. Niżej mamy port zapalniczki, jeszcze raz dwa razy U S B C, tutaj mamy indukcyjną ładowarkę. Ekrany warto zdecydowanie pochwalić za wysoką rozdzielczość, za responsywność. Po prostu są zrobione tak, jak być powinny. W konfiguracji z tym większym ekranem on tutaj bardzo fajnie tę przestrzeń przed nami wypełnia. No i wyświetla podstawowe funkcje, czyli prędkość, tryby jazdy. Przełączymy sobie teraz w tryb komfort, mamy tryb sport, tryb indywidualny, eko i tak dalej. Procent naładowania baterii. I tutaj fajnie, że pokazuje nam to w dwóch wersjach, czyli właśnie procentowo ten tryb, który ja bardziej lubię, ale też kilometrowo, no i aktualne średnie zużycie. System multimedialny oczywiście ma CarPlaya, ma Android Auto, ale domyślnie też pracuje na systemach googlowskich. Audio, jak wspominałem przy okazji bagażnika, Harman Kardon. Jak na auto tej klasy małe, gra naprawdę bardzo dobrze. Ambient oczywiście możemy sobie ustawić w kilku kolorach. Tutaj ta deska też dalej kontynuuje ten jeansowy trend. To wszystko tutaj jest miękkie. Tutaj trochę um, black piano. Nie jestem fanem, ale tutaj akurat w tej e, części nie powinien się rysować, bo nie będziemy go zbyt często dotykać. Wyżej plastik, ale taki nie, twardy plastik. Podsufitka niemalże czarna, ale czarna nie jest. Jest taka ciemno-szara z takimi śmiesznymi wypustkami, które widzicie. Też jakiś to jest ciekawy akcent. Przed nogami pasażera schowek. On jest takich średnich rozmiarów. Coś tam zawsze możemy do niego schować. Więcej schowków mamy tutaj. Pierwszy, drugi to jest właściwie taki trochę cup holder. Podłokietnik miękki, też z tworzywa sztucznego wykonany i tutaj pod nim też jeszcze jakieś pierdółki się zmieszczą. On jest w żadnej płaszczyźnie nieregulowany. I opowiem Wam teraz więcej o tym, jak to auto jeździ. Na początek jeszcze kilka danych technicznych, o których nie powiedziałem przy okazji pokazywania tego auta z zewnątrz. Piątka, którą testowałem na kanale, to była wersja z mniejszą baterią Urban Range. Tam jest użytkowej wielkości tylko czterdzieści kilowatogodzin. Tutaj mamy już Comfort Range i rzeczywiście ten komfort jest dużo większy, zasięgowy, bo bateria ma pięćdziesiąt pięć kilowatogodzin brutto, co przekłada się na pięćdziesiąt dwie kilowatogodziny netto, więc jak na taki samochód miejski, jak najbardziej sensowna wielkość baterii.
Obydwie te baterie, czy wybierzecie Comfort Range, czy Urban Range, są wykonane w technologii N C M, więc teoretycznie Renault zaleca, żeby je ładować do osiemdziesięciu procent. Trzeba to mieć wkalkulowane gdzieś tam przy planowaniu tras. Oczywiście jak raz na jakiś czas taką baterię naładujecie do stówy, to się nic nie stanie i nawet dobrze jest taką baterię raz na jakiś czas do tej stówki naładować, żeby ona się wybalansowała. Jeśli chodzi o gwarancję na cały system trakcyjny, czyli na silnik, na baterię, to jest sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów, bądź osiem lat, zależy oczywiście co będzie pierwsze. W L T P dla tej większej baterii to jest około czterysta kilometrów. Realnie przy takim zużyciu, jak widzę, że jest u Marty i też sprawdzałem w internecie, jak ono wygląda, będzie to pewnie w granicach trzystu piętnastu do trzystu dwudziestu kilometrów, więc jak na takiego mieszczucha naprawdę bardzo przyzwoicie. Jako że auto jest wyposażone w pompę ciepła, to to zużycie naprawdę jest na dosyć niskim poziomie. W lato w cyklu miejskim producent deklaruje, że tutaj się da nawet do dziesięciu kilowatogodzin zejść i z tego co widziałem, to jest zarówno w czwórce, jak i w piątce e, jak najbardziej wartość realna, mimo tego, że czwórka będzie nieco cięższa niż piątka. Jeśli wybierzecie wersję Comfort Range, to ładowanie na szybkiej ładowarce będziecie mieli sto kilowatowe, dla tej wersji z mniejszą baterią jest to osiemdziesiąt kilowatów maksymalnie. Niemniej dla obydwu wersji, bo tam macie mniejszą baterię, takie ładowanie typowo autostradowe od dziesięciu do osiemdziesięciu procent zajmuje równo pół godziny. Jeśli zaś chodzi o ładowanie w domu z gniazda trójfazowego, z wallboxa, to jest maksymalnie jedenaście kilowatów dla obydwu wersji, czyli taki absolutny standard. Pierwszy tego typu film na moim kanale, którym to nie ja jadę samochodem, a jedzie samochodem jego właściciel, e, czyli Marta. Marta się do mnie odezwała pod którymś z moich filmów, że takie auto odebrała jako jedna w ogóle z pierwszych osób, nie wiem czy w Warszawie, czy w ogóle, e, więc nawet chyba w ogóle.
Nawet chyba w ogóle, tak bym powiedziała, tak z tego co mi mówiono u dealera.
Więc no nie mogłem się nie zgodzić, więc mamy czas i chwilę, żeby sobie o tym aucie pogadać. Marta, wiem, że poszłaś do salonu po piątkę i wyszłaś z czwórką. I powiedz mi, dlaczego tak się stało.
Tak, rzeczywiście już jechałam na podpisanie umowy, z tym, że z takich czy innych powodów logistycznych mm, zostałam poproszona, żeby pojechać do innego salonu w tej samej sieci. No i tam stała czwórka. Ja co prawda wybierając piątkę wiedziałam, że jest czwórka, czekałam na nią i cały czas mi mówiono, ale będzie za moment, ale będzie za moment, więc miałam, dobra, już musiałam kupić auto, biorę czwórkę, biorę piątkę.
Mhm.
Natomiast cały czas z tyłu głowy miałam taki lęk, czy na pewno ja się zmieszczę z różnymi rzeczami, które czasami wożę w samochodzie, bo jednak je wożę.
Mhm.
Jednak z uwagi też na biznes, jaki prowadzę, na moją firmę, wożę czasami w bagażniku duże kamery, duże statywy. No i się bałam, że po prostu tego nie zmieszczę do piątki. No i jak weszłam do tego dealera i patrzę, stoi czwórka, to od razu poprosiłam o otworzenie bagażnika.
Mhm.
No i zobaczyłam ten duży bagażnik, mówię, dobra, zmiana planów, biorę czwórkę. No i też skracając, skracając historię, i to jest ta czwórka, ta, która stała jako ekspozycja i to była jedna z dwóch w ogóle, które były w tej sieci dealerskiej w Polsce dostępne, druga stała w innej ich siedzibie.
Tutaj będziemy zawijać, ale mów dalej. I to jest ta konkretna czwórką, którą jedziemy, ta, którą zobaczyłaś? Mhm.
No i ta była fajniejsza, dużo lepiej wyposażona, z fajnym, ciekawym lakierem. Tamta druga była biała, więc nawet ten pan mi odradzał.
Lakier jest genialny.
I tak, lakier ten jest w ogóle bardzo ciekawy.
Ty tego nie słyszałaś, ale ja to już mamy to w filmie przemontowane.
Mhm.
Ja powiedziałam, że według mnie konfigurowanie takiego auta w białym czy czarnym lakierze to jest w ogóle zbrodnia. To po prostu nie pasuje.
Tak, to musi być, tak, to musi być wesołe, fajne.
Moja Tesla może być nudna, biała, ale takie auto ono musi być ciekawe. Tak.
Mhm.
A powiedz mi w ogóle, z czego się do czwórki przesiadłeś? Jakie masz porównanie do poprzedniego auta? Plusy, minusy?
Mhm.
Opowiadaj.
Przesiadłam się z Opla Mokka X jeden cztery Turbo, sto czterdzieści koni, tak, czyli z benzyny.
No to zupełnie inny świat.
Bardzo dużo palił ten samochód.
O proszę.
Naprawdę ja średnią miałam osiem i pół litra na przestrzeni stu tysięcy kilometrów, ale nie ma się co oszukiwać, że w mieście to było dziewięć.
Dużo. Mhm. A jak powiedz, porównasz dynamikę? Tu jest też ciekawa sprawa, bo ja też takiego Opla, nie takiego, ale z tym silnikiem i z automatem miałem, więc doskonale charakterystykę tego samochodu znam.
Mhm. Mhm.
E, sześciobiegowa skrzynia biegów, nie najszybsza, bo to jest hydrokinetyk, no ale w elektryku wiadomo, jak ten moment obrotowy jest oddawany.
Mhm.
Coś na ten temat powiesz? Czy rzeczywiście z tego trybu sport już korzystasz, czy jeszcze na razie się oswajacie?
Tak, wiesz co, nie korzystam z niego w tej chwili, dlatego że jak odebrałam ten samochód, a to raptem trzy tygodnie temu, to w zasadzie cały czas w Warszawie padało.
Mhm.
Była taka deszczowa pogoda i jak wrzucałam sobie ten tryb sport, to naprawdę buksowały mi koła.
No tak. Mhm.
I uważałam, że to jest zbyt niebezpieczne, żeby, wiesz, jeździć w takim deszczowy, w taką deszczową porę w tym trybie sport.
Mhm.
Natomiast głównie w tej chwili, wiesz, no ja, ja, ja rzeczywiście patrzę na te cyfry i sobie tam analizuję. Na razie mam fazę za sobą jeżdżenia w trybie eko, który zupełnie mi wystarcza do jeżdżenia wokół komina i po mieście.
Mhm.
Eksperymentuję z tą opcją One Pedal, bo tu trzeba powiedzieć, że piątka tego nie ma, a czwórka to ma.
Mhm. O właśnie. Tak.
Ja mam tutaj trzy stopnie rekuperacji, takiej nazwijmy to zwykłej, i One Pedal jako czwarty.
Plus one pedal. Mhm. Tak.
I eksperymentuję i muszę powiedzieć, że tutaj mam taki, taki trochę dys-, dyskomfort, tak to nazwijmy, bo chciałabym, kurczę, mieć takie piękne tabelki <laughs> jak w Tesli, żeby sobie właśnie po-, poanalizować, jak to przekłada się na zużycie.
Mhm. Haha. Mhm.
Natomiast mogę powiedzieć, że najmniej jak zużyłam, to było do, na dosyć krótkiej trasie, bo z Konstancina do mnie do domu, czyli to jest, ja nie wiem, z siedem kilometrów może góra.
Mhm. Mhm.
I była taka ładna niedziela ciepła, jedna pewnie z ostatnich, i udało mi się wykręcić jedenaście i pół kropka W.
Mhm. Super. No to naprawdę super.
Ale to naprawdę było wyjątkowe. Oczywiście jechałam sobie na tym trybie eko, natomiast, natomiast w tej chwili, jak widzisz tutaj na, tak, na tym displayu mam jedenaście, średnią, mam piętnaście i pół.
Mhm. Jedź normalnie, nie przejmuj się w ogóle nim. Tutaj uważaj, bo tu mamy taki dosyć mocny ten. Mhm. Tak. Mhm. To jest bardzo spoko zużycie, wiesz, biorąc pod uwagę to, że tu mam pierwszeństwo, możemy sobie tamtą stronę. Elektryczna kona nas musi przepuścić, nie ma wyjścia.
Dobra. Dobra.
Tak, a my sobie na tym rondzie też pojedziemy dalej prosto. Wiesz, biorąc pod uwagę, że odebrałaś to auto jednak w listopadzie praktycznie już, to to jest dla elektryka najgorszy okres.
Prosto. Pa, tak, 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 tak.
To naprawdę to te maksymalne zasięgi dopiero zobaczysz w maju, czerwcu i zaskoczy cię ten samochód na pewno tymi zasięgami.
Mam nadzieję, bo tak, mam nadzieję, bo ja rzeczywiście go odebrałam w ostatnim tygodniu października, a to oznacza w praktyce, że już żeśmy weszli w tą deszczową i chłodną pogodę, tą aurę, tak.
Tu prosto. Mhm. Dokładnie, większe opory. Już masz koła zimowe? Tutaj, a masz całoroczne, wspominałaś.
Ja mam całoroczne opony, tak, taką decyzję podjęłam.
No i też super wybór. Mhm.
Mhm.
Mój dziennikarski obowiązek, pytałem Cię o dynamikę.
No właśnie.
Auto w tej szybszej wersji, bo wersja Comfort Range, pojedziemy w lewo, ma sto pięćdziesiąt koni versus sto dwadzieścia koni w wersji Urban Range i jest też szybsze, osiem i dwie sekundy do pierwszej setki.
Bo... I teraz?
I pytanie, czy Ty jesteś gotowa to dzisiaj zweryfikować?
No właśnie, powiedzieliśmy sobie, że jest sucha jezdnia, więc możemy to spróbować dokładnie.
Spróbujemy. Dobra.
Okej. To lecimy.
Dobra, no to mam zresetowane dragi, próbujemy jeszcze raz, tylko teraz do oporu. Aha, aż sobie za...
A widzisz?
ale jest mokro dzisiaj, także to na pewno wpływ na...
A widzisz? Znaczy,
Mhm, ja czuję, że idzie inaczej. Czuję, że wtedy nie było do końca. Super.
jak mamy.
No i mamy dziewięć i pół sekundy.
No.
Ale ewidentnie auto też buksowało na początku, więc jest mokro.
Tak, na początku nas, tak.
Ja myślę, że pewnie byśmy się tutaj do tych ośmiu i pół katalogowych byli w stanie zbliżyć, ale też mamy opony całoroczne.
Tak myślę.
To też ma wpływ.
Mamy, tak.
To właściwie charakterystyka bardzo podobna do zimowych opon, więc...
Tak.
Ale auto jest dynamiczne, ciągnie.
No, na pewno, na pewno, na pewno.
Dobra, to dam do, do młodego.
Zobacz, widzisz, tak. I tak, że, że ta kamera tak jakoś, ja się muszę do niej przyzwyczaić, bo ona po prostu tak wyogla dziwnie.
No widzę. Mhm. Tak. No i jej jakość też mogłaby być lepsza. Pokazuję teraz tu na przebitce, że rzeczywiście, no, szału nie ma.
Szału, nie, szału nie ma, naprawdę, szału nie ma. Jak na to, że włożyli w ten samochód tyle różnych tam gadżetów, gadżecików, to jest to jeden...
To prawda, tak. Ogólnie technologicznie jest super. Nawet ma Vehicle to Load, o którym jeszcze chyba nie wspominałem. Nie wiem, czy w ogóle wiesz, co to za funkcja?
Nie.
To jest to, że twoje auto też może prąd oddać.
A, jest, jest tak, że on jest powerbankiem. Tak, jest powerbankiem.
Tak, moja Tesla tego nie umie na przykład.
Jest powerbankiem, tak, to wiem.
Także
To, to wiem, to mi mówiono u dealera, że jest powerbankiem.
super sprawa. Tak.
No.
Czwórka startuje od stu trzydziestu pięciu pięćset, Comfort Range od stu czterdziestu trzech pięćset. Taka konfiguracja, jak my dzisiaj jedziemy, czyli Comfort, Techno plus pakiet zimowy, który tutaj jest, to jest około stu sześćdziesięciu tysięcy brutto. Wiemy, że dealerzy też już ją rabatują, w najmie pewnie jakoś to policzą inaczej. Oczywiście auto się łapie też na dotację z programu Nasze Auto.
Potwierdzam, tak.
Mhm.
Także wiesz, no jest kilka takich rzeczy, które uważam, że w moim poprzednim samochodzie było lepsze wbrew pozorom.
O, a to ciekawe, no.
Tak, wiesz, wbrew pozorom yy, uważam, że tam lepiej był rozwiązany ten system bezkluczykowego dostępu, bo jednak podchodząc do samochodu trzeba było kliknąć guziczek, a tutaj jest to zupełnie bezdotykowo.
Okej. Mhm.
I efekt jest taki, że jak ja na przykład zostawię samochód na zewnątrz, przyjeżdżam do domu, zostawiam na podjeździe, nie wchodzę do, do garażu, nie wjeżdżam do garażu, to, yy, a na przykład kręcę się Na podjeździe, tak, coś tam robię, no jak w domu zawsze coś jest do zrobienia, to po prostu ten samochód się ciągle mi włącza i wyłącza, oczywiście pod warunkiem, że mam też przy sobie ten kluczyk.
Mhm. No dobra, czyli co? Generalnie wrażenia pozytywne, ale na pewno jakieś minusy już po tych kilkuset kilometrach. Jaki w ogóle masz przebieg, bo nie widzę?
sześćset, sześćset z kawałkiem.
sześćset. Coś już się rzuciło w oczy, oprócz tej kamery, oprócz tego kluczyka bez dziurki?
Mm. Tak, kluczyk bez dziurki, do którego nie można podpiąć smyczy, żeby go było widać, i kamera, która ma taki obły, daje taki obły jak gdyby trzysta sześćdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt stopni widok, co powoduje, że tak naprawdę, wiesz, nie do końca wiadomo, jaka jest odległość, więc wiesz co, i to chyba tyle a propos minusów.
Małe rzeczy. Mhm. No taki fisheye wręcz. Mhm. No tak.
No ja cały czas jeszcze, wiesz, się muszę zapoznać i wyczuć ten, ten napęd, tak, i ten zasięg, bo to, że ty mówisz, czy producent mówi, że jest jakieś trzysta dwadzieścia nominalnie kilometrów zasięgu, to jest tak nie do końca, bo ja wczoraj go za-, ruszyłam załadowanym do osiemdziesięciu procent, czyli pokazywał mi wcale nie trzysta dwadzieścia, tylko dwieście chyba siedemdziesiąt pięć, już tak, przy osiemdziesięciu procentach.
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Przy osiemdziesięciu. Mhm.
Pojechałam do sklepu i,
Dobra, i jedziemy za Szymonem cały czas. Mhm.
i wyobraź sobie tam w jedno miejsce, ale ja myślę, że przejechałam, nie wiem, z piętnaście kilometrów i z tych dwustu siedemdziesięciu pięciu nagle mi się zrobiło, wiesz, sto dziewięćdziesiąt.
Mhm. Mhm.
Teraz już mamy sto siedemdziesiąt dwa, co i tak nie jest źle, ale generalnie nie jest to tak jak w samochodzie spalinowym, że naprawdę jak tam masz średnią zużycia paliwa, nie wiem, osiem i pół, to możesz się liczyć z tym, że to rzeczywiście będzie może nawet dziesięć, ale nie już piętnaście.
Tak. Tak. Dokładnie. No i ewentualnie ten zasięg ci się zmniejsza z sześciuset kilometrów do pięciuset i tak cię to bardzo nie boli.
Mm.
Dużo też osób zapomina o tym, że nawet podając taki zasięg miejski, to też raczej jest podawane, wiesz, w zależności od odcinków, tak? Jeżeli to będzie wiele krótkich odcinków, to nie ma szans na taki zasięg miejski.
Tak.
Natomiast jeżeli to będą, nie wiem, cztery, pięć dłuższych odcinków, wtedy rzeczywiście zużycie jest niskie i rzeczywiście te zasięgi miejskie są no duże, tak?
Tak.
Jak na taki samochód mały z małą baterią, względnie małą, te zasięgi są duże.
Co ciekawe, co mi powiedział Chat G P T, że ja w tej chwili, nie mając żadnego samochodu elektrycznego, nie mając też fotowoltaiki, bo to jest ważne, bardzo oszczędnie gospodaruję prądem.
Mhm, tak.
W związku z tym opłata stała jest relatywnie wysoka w stosunku do zużycia prądu, więc jeśli przeliczy się, y, kilowatogodziny, które zużywam, y, biorąc pod uwagę cenę kilowatogodziny i biorąc pod uwagę opłatę stałą, to nie wiem, to było złoty parędziesiąt, złoty dwadzieścia, złoty trzydzieści, jakoś tak.
O, widzisz. Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast, y, jak mu, mm, go zapytałam, ok, ok, to ile będzie kosztowała mnie kilowatogodzina w momencie, kiedy będę przejeżdżała średnio miesięcznie tysiąc kilometrów samochodem elektrycznym typu Renault pięć, dokładnie z takim takim średnim zużyciem, to co to oznacza?
Mhm. Z takim i takim zużyciem. Mhm.
I on mi wtedy powiedział, słuchaj, no to wyjdzie wtedy średnio złotówka za
Mhm.
Mhm.
Kilowatogodzinę.
No.
I takiego wyniku się spodziewam, więc czekam w tej chwili na pierwszą fakturę za prąd i jestem bardzo ciekawa, co ona pokaże, bo będzie to praktycznie pełny miesiąc jeżdżenia elektrykiem.
Mhm. No, myślę, że się pozytywnie zaskoczysz. Przy takim twoim średnim zużyciu te piętnaście złotych za kilometr jest ciężko osiągalne nawet samochodem w gazie, nawet hybrydą, tak jak porównujesz do, do auta hybrydowego, dalej byłoby ciężko, więc to na pewno będzie pozytywne.
Mhm.
Jakoś dla mnie łatwiej jest zawsze zapłacić tą większą fakturę za prąd osobiście niż tankować auto. Myślę, że też za parę miesięcy przyznasz mi rację, że dużo jakoś łagodniej to, wiesz.
Mhm. No wiesz co, no jestem bardzo ciekawa. Mhm. No, no na pewno oszczędza się na jeżdżeniu na stację benzynową. I to jest super, bo oszczędzamy trochę czasu.
O właśnie. I tego to nie wszyscy biorą pod uwagę. Tak, a zobaczysz, jakie zupełnie jest inne pojmowanie kierowcy, który nie ma nigdy elektryka, że to my tracimy czas na ładowanie, a jest kompletnie odwrotnie.
No nie, no nie.
Ale bądźmy też obiektywni, w trasie e, poświęcimy więcej czasu, tak? Wiadomo, tutaj nie przeskoczymy spalinówki, czy diesla, czy nawet hybrydy, ale na co dzień, tak jak mówisz, to wszystko trzeba dopasować do swoich wymagań.
Tak, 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 tak.
Ty masz takie wymagania, ja też mam bardzo podobne, też głównie się w koło komina kręcę i rzeczywiście ten czas na ładowaniu oszczędzamy, bo auto się ładuje, kiedy śpimy, pracujemy, wtedy, kiedy go po prostu nie używamy i to jest esencja tak naprawdę dla mnie posiadania elektryka.
Ale wiesz, to, to jest ważne, bo wiele osób właśnie ma takie różne zagwozdki, dam radę, nie dam rady, będzie to trudne.
O, wiesz co, tylko Ci na chwilę przerwę, bo to jest taka moja droga, którą ja dojeżdżam do mojego tymczasowego lokum i to jest zarąbisty test zawieszenia.
Uh-huh.
Jeśli auto jest ciche, tak jak Twoje auto jest w tym momencie ciche tutaj, znaczy, że zawieszenie jest dobre. Wiadomo, że samochody francuskie z tego słyną, więc się za bardzo niczego innego nie spodziewałem, ale uwierz mi, że moja Tesla, która teraz jedzie przed nami, ona dużo gorsze dźwięki z siebie wydaje na tej drodze, a to jest samochód dwuletni, więc też nie jakiś tam rozklekotany.
Mhm. O, to proszę. Ale ja Ci powiedziałam, że mnie ujęło zawieszenie piątki, które uważam, że jest w ogóle fenomenalnie zestrojone.
Mhm.
Jesteśmy teraz w czwórce, która jest takim małym crossoverem, więc ona ma inną charakterystykę.
Tak, troszkę. Mhm. Marta, ja Tobie życzę wielu szerokich, tanich, elektrycznych kilometrów. Eee... No, będziesz, myślę, zadowolona z samochodu. Dzięki Wam bardzo, widzowie, za uwagę. Gdyby któryś z Was, ktoś z Was, któryś z Was, któryś z Was miał też ochotę mm, swoje auto u mnie na kanale pokazać, to zapraszam. Jak widać, da się, dosyć szybko to z Martą dogadaliśmy. Eee, nagramy, pokażemy coś ciekawego. Za dzisiaj Wam już bardzo dziękuję, no i widzimy się w kolejnym filmie.